12 kwietnia 2017 roku na Węgrzech ustanowiono rekord świata w siewie kukurydzy. Zestawowi składającemu się z ciągnika Case IH Magnum 380 CVX oraz 24-rzędowego siewnika vaderstadt Tempo L udało się w ciągu 24 godzin obsiać 502 hektary, bijąc tym samym poprzedni rekord ustanowiony w 2012 roku przez siewnik marki Horsch współpracujący z ciągnikiem Claas Xerion 5000 o ponad 50 hektarów. Średnia wydajność siewnika vaderstadt wyniosła prawie 21 hektarów na godzinę. New Hollandowi CR1090 udało się zebrać ponad 800 ton pszenicy w ciągu 8 godzin. Tym samym ustanowił on nowy rekord wydajności dla kombajnu zbożowego, bijąc tym samym poprzedni rekord ustanowiony przez Claasa Lexiona 770 wynoszący 675 ton. Próba bicia miała miejsce 15 sierpnia 2014 roku. Średnia wydajność kombajnu wyniosła 99,7 tony na godzinę, natomiast maksymalna chwilowa wydajność pracy osiągnęła wynik aż 135 ton na godzinę. Spalanie kombajnu wyniosło 1,12 litra przy włączonym rozdrabniaczu słomy. Nowy rekord ustanowiono w angielskim gospodarstwie rolnym HR Barnes & Sons Farm niedaleko miejscowości Rugby w hrabstwie Lincolnshire. Firma New Holland oraz Alfrago, będąca oficjalnym dystrybutorem maszyn marki brochard, ustanowiły wspólnie rekord świata w rozrzucaniu obornika. Do tego zadania wykorzystany został ciągnik New Holland T9 615 oraz największy rozrzutnik obornika dostępny w ofercie Brocharda o ładowności 50 ton, która na potrzeby bicia rekordu została powiększona do 65 ton.
W dniach 31 lipca i 1 sierpnia 2014 roku zestaw ten rozprowadził po polu 4217 ton obornika w ciągu 24 godzin na powierzchni 222 hektarów. Szybki załadunek obornika na rozrzutnik zapewniały ładowarki LM 732 oraz W190 od New Hollanda wyposażone w łyżki o pojemnościach odpowiednio 2,5 i 3,2 m3. 12 sierpnia 2012 roku Ewald Wehring, nauczyciel techniki rolniczej w instytucji edukacyjnej Deula Feren, za kierownicą zestawu składającego się z ciągnika John Deere oraz prasy zwijającej Krone Comprima F125XC ustanowił rekord świata w belowaniu słomy. Rekordowe prasowanie miało miejsce na 35-hektarowym polu w niemieckiej miejscowości Klein Oschersleben. Proces bicia rekordu trwał dokładnie jedną godzinę, w ciągu której zestawowi udało się zbelować 149 bel słomy pszennej o łącznej wadze ponad 28 ton. 12 marca 2017 roku w Australii na farmie należącej do braci Mason holenderska firma Agrifac ustanowiła rekord świata w opryskiwaniu. Próby bicia rekordu podjęto się przy pomocy samobieżnego opryskiwacza Agrifac Condor Endurance z belką o szerokości 48 metrów. W ciągu 24 godzin udało się opryskać 2638 hektarów, bijąc tym samym poprzedni rekord wynoszący 1032 hektary ponad dwukrotnie. Na opryskiwaną powierzchnię składało się aż 15 oddzielnych pól o nieregularnych kształtach, na których znajdowały się przeszkody takie jak na przykład drzewa. W czasie bicia rekordu woda oraz chemia dostarczane były na skraj pola przez samochody ciężarowe. Rozlewana dawka wynosiła 40 litrów na hektar. Maksymalna wydajność opryskiwacza, jaką udało się osiągnąć w czasie tej próby, wyniosła 150 hektarów na godzinę.
W 2005 roku przy pomocy 20-skibowego pługa Gregoire Besson oraz ciągnika Case IH Quadtrac 530 STX udało się pobić rekord świata w orce. W ciągu jednej doby zestawowi udało się zaorać 321 hektarów. Gigantyczny pług wykorzystywany do pobicia rekordu pracuje obecnie w gospodarstwie Agrofarm Macieja Pietraszuka na Podlasiu na areale 1200 hektarów.